Cześć, witajcie moi drodzy. Wracamy powoli do nagrywania. Jak się przedstawia sytuacja u nas na warsztacie? Mamy taką skrzynię i w sumie silnik z wozidła Twice. Co tutaj mamy? Tutaj już mamy generalnie zrobioną i naprawioną skrzynię biegów. Był problem z wypadającymi, kleszczącymi się biegami, dwójką i trójką. Yy, rozebrana była cała do, do zera, generalnie poskładaliśmy to na nowo. Co tutaj jest zrobione, no to mamy zregenerowane tutaj te końcóweczki, takie od tej blaszki. Yy, porobiliśmy tutaj całe łożyskowania, powymienialiśmy, zregenerowaliśmy jeden wałek. Yy, łożyska wszystkie są wymienione, poskładane, to uszczelniacze, także wszystko teraz się bardzo ładnie przełącza i wszystko działa. Mamy nowy wybierak do, do biegów, tego patyka całego. O, ten cały patyk jest nowy, także to jest do założenia, ale będziemy pokrywę zakładać, zalewać olejem dopiero jak włożymy wszystko do, do wozidła. Tutaj tak to wygląda, jeszcze, jeszcze łożysko nowe w pudełeczku leży niezamontowane, ale to zamontujemy. Tarczę ktoś tutaj już nową kiedyś założył, próbował coś pokombinować. Podejrzewam, że na handel, ale tarcza jest super, docisk też jest nowy, także to zostaje, moi drodzy. Co my tutaj jeszcze mamy? Części z Fergusona. Kosz satelit M F dwa pięć pięć, wymieniony na nowy. Tam poszła nowe łożyskowania, nowa tulejka, nowy kosz, yy, nowy cały wieniec z kosza satelit. To Wam pokażę jeszcze traktor, jak wygląda. Tutaj mamy zwrotnicę, tutaj są wypracowane, wypracowane. Najbardziej tutaj, tutaj z drugiej, z drugiej strony jest łóżko stosunkowo duży. Także lewa, prawa zwrotnica wymieniona. Tutaj mamy drugą. Ten Ferguson był w dosyć kiepskim stanie. Ja Wam pokażę, jak wyglądał. Tutaj co mamy? Kolega nam dał podnośnik M F-a czterocylindrowego do naprawy. Mamy do niego części, będziemy go składać. Tutaj mamy już gotowy podnośnik. Była, była tutaj mała reklamacja, ale to poprawiliśmy w sumie tak naprawdę na dobrą sprawę ani nasza, ani wina klienta, bardziej klienta, bo sobie zaczął coś regulować. Przestawił dźwigienki i podnośnik mu źle to działał, ale poprawiliśmy to w ramach, w ramach naszej gwarancji. Yy, także, także czeka na, czekał będzie na odbiór. Tutaj mamy silniczek Yanmarka.
Tutaj wypracowane jest na, na cylindrach, tego pewnie nie, nie zobaczycie, ale czuć dosyć dużą koronkę na, na cylindrach. Na pewno będziemy robić, podejrzewam, płaszczyznę. Yy, tłoki R jeden, wał raczej zostanie, ale pomierzymy go, jak wygląda. Tłoki ktoś tutaj przygotował, to jak ten, do tego wozidła to jest. Tłoki ktoś tutaj założył nowe, było to poskładane na silakonie, na szczęście nie czerwonym. Yy, tłoki założone, ale to nic to nam nie daje, bo to zaraz straci ciśnienie i ma problem z pracą. Ale co najciekawsze podczas rozbierania, to nie będę teraz przestawiał tego wszystkiego, ale były stopy pozamieniane. <laughs> Generalnie stopy już są tak wypracowane tutaj, że po prostu były pozamieniane, ale jakbyśmy nie odwrócili w jakiej kolejności, to stopy i tak generalnie można powiedzieć, że wszystko tutaj jak najlepiej nam pracowało, kręcił się wał bez zarzutów. Będzie teraz zrobiona osiowość, płaszczyzna i tuleje, tło, tuleje na, do tłoków R jeden. Głowica wiadomo też będzie zrobiona, tutaj jest pudełko całe części do tego. Tłoczki już Wam pokazuję. Nowe tłoczki dotarły. To są tłoczki pięćdziesiątki z pierścionkami. Pójdzie na wytaczanie, zrobią nam blok, będziemy, będziemy składać. Także pompę, pompę już, moi drodzy, mamy zregenerowaną. Do Yanmareczka. To jest cewka. Ona miała taki problem, że nie było tutaj założonej, założonej cewki od gaszacza. I tak chodziło i ktoś to gasił po prostu ręcznie paluchem. Dostało się syfu do tego mnóstwo i problem. Problem z paleniem, problem z pompą, przez to jeszcze przygotowany silnik na yy, wozidło na handel, także tak to wyglądało, jak wyglądało. Co my tutaj jeszcze mamy? Już wam pokazuję. M F X dwa pięć pięć naprawiony już, czeka na odbiór klienta. Co tutaj zrobione? Przednia oś, belka wymieniona, była cała wypękana, wystrzelana, wtryskiwacze, luzy zaworowe, było rozjechane, sprzęgło nowe z luka założone, uszczelnienie skrzyni biegów od środka. Troszkę poprzekuwaliśmy tutaj przewodów hydraulicznych. Poszerzyliśmy naszą ofertę o usługi zakuwania przewodów też, że mamy maszynę do zaciskania końcówek węży. Tutaj poprowadziliśmy to tak jak się należy. Pneumatyka troszkę poprawiona. Yy, sworznie zwrotne, które Wam pokazywałem, już zrobione, końcówki wymienione. Cała instalacja jest nowa, pływak nowy.
Tutaj lampy nowe, robocza jest stara, zostawiona. Tutaj taki prowizoryczny, przeróbkowy, przeróbkowy wspornik na wyjście do pneumatyki, yy, hydraulika, zawór do pneumatyki. Tutaj ktoś ma po prostu zrobione, żeby na cały czas nie pracowała sprężarka, więc sobie otwiera, gdy nie używa sprężarki, nie jest potrzebne ciśnienie, spuszcza ciśnienie, sprężarka nie pracuje na obciążeniu. Tutaj mamy zrobiony kosz satelit, nowy, tamten, który wam pokazywałem, nowy wieniec, zębów było brak, nowe łożyska, wiadomo, uszczelniacze, olej. Tutaj klient nam yy, zlecił wymienić, także jest tutaj zrobiony olej, serwis cały w sumie po taki popoprawiany. Tutaj jest stosunkowo dosyć bardzo dużo, można powiedzieć. W środku też, jakbyście to widzieli na początku, to byście się za głowę chwycili, w jakim to stanie przyjechało. Trochę zegarów, instalacja, prądy całe, wszystkie porobione, dźwigienki po, poprawiane, także, także to jest porobione. Tutaj mamy sworznie porobione, poprawione, płyny chłodnicze, przewody, yy, także to jest wszystko porobione. Filtr powietrza tutaj mamy założony nowy. Jeszcze przegląd mu zrobimy. Lampy tutaj przednie nowe były wstawione, L E D do przeglądu, niestety, ale są potrzebne lampy zwykłe, także, także to będziemy mieć. Tutaj też lampa nowa, butla tutaj jest cała była, no, że tak powiem, brzydko zaharatana jakimś wapnem, bo to pracuje w sadownictwie, na szklarni, także butla jest wyczyszczona, nowe przewody dorobione, poprawione to. Co jeszcze mamy? Tutaj mamy M F A, zwanego dalej Ursusem, czterdzieści pięć czternaście. On już dosyć dużo widział, napraw, ale dalej coś nie działa. Będziemy rozbierać podnośnik, skrzynia tutaj wyje, uszczelnianie przedniego, przedniego mostu, podnośnik przede wszystkim nie działa. Będziemy widzieć, rozbierać to, co się tutaj, co się tutaj dzieje. Także zobaczymy, porozbieramy, będziemy widzieć, że powoli wracamy z nagrywaniem. Dosyć dużo się u nas działo na warsztacie, ale, ale to będziemy teraz od nowa nagrywać. Także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. Cześć.